Palikrowy to była duża wieś, licząca ponad 300 gospodarstw, w której co najmniej 2/3 stanowili Polacy, 1/3 Ukraińcy. Było tam bardzo dużo małżeństw mieszanych, polsko-ukraińskich. Ta wieś została jednocześnie zaatakowana i przez bojówki UPA, i przez Ukraińców z SS. Domy zostały ostrzelane, zaczęły się pożary, ludzie zaczęli uciekać i wtedy całą ludność wypędzono z domostw i zaprowadzono na łąkę nad rzeką. Tam nastąpiła identyfikacja narodowościowa. Polaków oddzielano na jedną stronę, Ukraińców na drugą. Były z tym problemy, ponieważ w przypadku rodzin polsko-ukraińskich następowały wątpliwości, kogo na którą stronę przesunąć. Był taki zwyczaj, że narodowość się dziedziczyło wedle płci rodziców. A więc po matce narodowość dziedziczyły córki, a po ojcach synowie. A więc w tym momencie nastąpiło przymusowe rozdzielenie tych rodzin, które przecież do tej pory żyły w zgodzie i miłości.
Jestem proboszczem parafii Świętej Rodziny w miejscowości Polikrowy, gdzie pracuję już 20 lat. Tutaj obsługuję tą parafię, służę ludziom, którzy jeszcze zostali po tych tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce właśnie tutaj na terenie parafii Polikrowy. Znajdujemy się tutaj na tym miejscu, które nazywane jest Łąka.
Ludzie mówią Majdan na to, bo właśnie to miejsce, które jest bardzo tragiczne i bolesne, powiązane z śmiercią wielu ludzi, można powiedzieć, jest przesiąknięte krwią. Ta ziemia, na której stoimy, obok rzeka, która od krwi była czerwona.
Polaków ścieśniono w jedno miejsce i obstawiono z trzech stron przez trzy karabiny maszynowe. Ukrainiec, który obsługiwał jeden z tych trzech karabinów, przed rozpoczęciem ostrzału przeżegnał się. Jeden ze świadków w chwili, kiedy miała nastąpić ta egzekucja, widział na niebie ciemne chmury ułożone w kształcie krzyża. I wtedy nastąpiło zmasowane ostrzeliwanie z tych trzech karabinów maszynowych do tych stłoczonych ludzi. Oczywiście nie wszyscy od razu zostali zabici. Potem Ukraińcy chodzili i dobijali ludzi bagnetami. Zginęło tam ponad 360 osób. Była to potworna masakra trwająca minuty.
Spotkaliśmy się z tymi naocznymi świadkami tej strasznej tragedii, tego ludobójstwa, które tutaj miało miejsce 12 marca 1944 roku, kiedy spędzono mieszkańców tej wioski na tą łąkę i właśnie w okrutny sposób wymordowano. Wymordowano ludzi tylko dlatego, że byli Polakami.
Bardzo tragiczne wydarzenie stało się tutaj na tej ziemi. Ludzie do tej pory nie mogą zapomnieć o tej tragedii. Z łzami w oczach opowiadają, jak stracili swoich najbliższych, rodziców, rodzeństwo. I chociaż przeszło już tyle czasu, każdego roku 12 marca w rocznicę tej tragedii gromadzimy się na tym miejscu. Najpierw odprawia się msza święta w kaplicy, która znajduje się tutaj obok, gdzie gromadzą się ludzie na mszę świętą. Wspominamy tych wszystkich, którzy zginęli na tym miejscu, a potem idziemy wspólnie z procesją tutaj na to miejsce, gdzie widzimy pamiątkowy krzyż i tutaj odprawia się modlitwa za wszystkich tych, którzy stracili swoje życie właśnie tutaj w Polikrowach.
Na tej łące w 1944 roku, to w 44, tak? To była niedziela. Msza święta nie prawiła się tu w kaplicy, no pod kamieniu. I no, koło jakiejś godziny, no może 11 była, może 12. Zaczęli banderowcy, do wsi przyszli i zaczęli mówić wypędzać ludzi na Majdan, tam na tą łąkę.
Chodzili dom od domu, te ich banderowcy i wypędzali z domów, idźcie na zbory, idźcie na zbory. Tam będzie miting, tam będą zbory. I te ludzie tak szli. Napędzili dużo tych ludzi. <clears throat> Ja jeszcze <clears throat> była mała, to nie mała, no już to miała już 15 lat i z dwoma koleżankami uciekaliśmy, mieliśmy schron gdzieś się schować, bo ludzie już się spodziewali i kopali sobie jakieś schrony, bo tam gdzieś się paliło, pobilo, tam jest i pobili wszystkich ludzi, tam w jakiejś wiosce. Także my już znali, że to coś może być.
Na łące to wszystko spędzili, później zrobili taką, tak jak granicę i nasze te wydawali tych ludzi, nie, cztery ich było, Dziewczyny. No i ich postawili tak, trzy banderowcy ona, trzy banderowcy ona. No i ludzie stamtąd z tej grupy tu do nich przyprowadzili. Ty Polak na tą stronę, ty Ukrainiec na tą stronę. I tak rozdzielili ludzi. Byli takie, żona była Polka, mąż Ukrainiec. Żona w tą stronę, dzieci, bo tak było u nas. Jak mąż był Ukrainiec, chłopcy się rodzili, to musieli chrzcić ich w cerkwi. A żona była Polka, córka, to w kościele. I tak rozdzielili i dzieci, i mężczyznów, i no, oddzielili wszystkich.
Oni jechali z kościoła, już w kościele pobili, tu pod kamień i jechali do Palikrów. Strzelali z tych puszek, jak nazywają się. Ludzie się nie mogli zorientować, bo myśleli, może i wojna jaka, kto to wie. I tak na tej łące dużo nazbierali. A my dzieci, jak zobaczyli, że strzelają, my uciekaliśmy do piwnicy tam do jednych. Mamy mojej nie było, była w domu, tato też schował się w domu, tam gdzieś na górze w jakąś słomę. A ja poszłam tam do tej piwnicy z tymi dziećmi. Tam my się modlili. Taka babcia była, żyła w tym domu i nas dużo było tam. Modliliśmy się, prosili Boga i śpiewali nawet pieśni. Zaczęli strzelać, to my tam siedzieli. Jak przestrzelali, my już się tak uspokoili. Wyszła ta dziewczyna z tego domu i zobaczyć, co się robi na dworze, bo my w piwnicy. A on już tam gdzieś stał z tym karabinem, ten banderowiec. I do nas: wychodzicie, wychodzicie, bo strzelać budu, wychodzicie. No i my powychodzili z tej piwnicy i nas pędzili na tą łąki wszystkich. Tej łące obstawili maszynowymi karabinami no dookoła, tu rzeka do rzeki. Nas przypędzili. Dużo nas było. Nauczycielka jedna mówi, ona po niemiecku znała moje, gdzieś jakimś Niemcem był jakiś Niemiec tam między nimi. Mówiła, to on mówi, że pobiją was wszystkich. Ona mówi, wszystkich nas pobiją. Tak my na tej łące byli. Na pewno były już organizowane tych trzy kobiety. Jedna jeszcze była dziewczyna, a dwie już kobiety z Palikrów, że pokazywać, kto Polak, kto Ukrainiec.
Zaczęli pokazywać. <clears throat> No ja z tymi dziewczętami, z dwoma koleżankami szła do nich, już do mnie to doszło, że do nich idziemy, oni nas albo na tą stronę, albo na tą sprowadzą, bo taki był przekaz u nich. I ja przyszła, a ta <clears throat> wzięła mnie, oderwała mnie, ja trzymała się za rękę z drugą koleżanką, mówi, ta Ukrainka, a na mnie, a ta Polka. Odpędzili mnie na bok. Podjechał ten banderowiec w tej takiej czapce z owce wielkiej, tu miał tryzub na tym głowie, już znałam, że on na koniu podjechał, jak raz on podjechał. <clears throat> I z kimś zaczął mówić. A ja nawet nie myślałam, że to zrobię. To tak ja, to Pan Bóg mnie zagadał. Poza niego i między tych Ukraińców i uciekłam tam do tych Ukraińców. No i już dobrze, już z tymi dziewczętami tam stała. Jak zaczęli bić te dziewczęta, mówią, do mnie tak strzelają, a ja uklękła tak za tymi ludźmi, bo ja się nie mogła patrzeć na to, że tak ich biją.
Nawet w tak prowadzonej perfekcyjnie zbrodni zdarzają się przypadki ocaleń. I były osoby, które ranne pod zwałami zabitych ciał potem jakoś zdołały się wydostać i przeżyły. Były osoby, które nawet nie były ranne, tylko przykryte ciałami zamordowanych. I właśnie te osoby dostarczyły nam świadectw tej strasznej zbrodni.
Jeszcze spod trupów 7 ludzi wyszło. Nie byli ni ranioni, nic, ani nic. Tak jak, bo oni tam mówili później. Oni tak, jak już to oni upadli, a na nich te zabite upadli. To później jak już w nocy <coughs> nasi chodzili już, kto miał rodziny, szli w nocy tam do to jeszcze w nocy ich wyciągali, bo to ludzie na nich poupadali, to tak byli, podusili się. To ich powyciągali spod tych trupów, bo to siedmiu jeszcze żyli. Nic nie byli, ni raniony, ni nic.
Siostry mnie zabili, miałam jedną, jedyną siostrę. Wyszła była za mąż, żyła 4 miesiące z mężem i pobili ich oboch, bo oni pouciekali w nocy, siedzieli w piwnicy, a te banderowcy jak odchodzili z Palikru, to mówili, my jeszcze przyjedziemy завтра do was, krzyczeli, tak jechali końmi i krzyczeli. Te ludzie to słyszeli i zaczęli wieczór uciekać, te młode. I ona Z mężem swoim. Tu do Pańkowic, tu taki jest wioska, taki las, tu oni uciekli. Tu jego była siostra, żyła. <clears throat> Uciekli do tej siostry. Ale jak oni uciekli, on zachorował, ten mąż jej, bo siedział, a był niezdrowy w tej piwnicy cały dzień. I biegła do tej siostry jedna jej koleżanka stąd, z tej wioski, też Polka, męża jej zabili tam w kaplicy w kościele. Pamiętam, był pogrzeb, to ja nawet była tam. A ona z dzieckiem uciekała. I oni gnali za tą siostrą i przylecieli do tego domu, gdzie to moja siostra była i wszystkich pobili. I męża mojej siostry, i jej zabili, i tą kobietę zabili, i dwoje dzieci zabili. Wszystkich pobili. O takie to było nasze życie.
Nie mogę tej tragedii, nie mogę powiedzieć, co to się wyrobiło. Jaki to był krzyk, jaki to był płacz. No to jak nie było płaczu, jak żony wydzierali od męża dzieci, od męża albo matki, to jak to było nie krzyk? Tak to był krzyk, nie wiadomo jaki. Nie wiadomo jaki. Albo męża od żony. Ta ja nie mogę panu to, ja nie mogę powiedzieć na tej tragedii, to nie mogę opowiedzieć. Co to było za krzyk? Płacz, krzyk, dzieci. Boże. To nawet takie dzieci byli, nawet takie dziecko zabili, że miało tydzień. Matce na ręce. Tydzień. Dziecko miało. I to zostało zabite.
Przyszedł do domu taki staruszek, ja pamiętam, bardzo dobrze to pamiętam. I miał żonę, staruszką już staruszki żony, miał córki i zięcia, i miał dwoje wnuków już wielkich. Jak przyszedł, nikogo, gdzieś on się schował, w jakiejś stodole, nie poszedł na tą łąkę. Jak przyszedł do domu, nikogo nie ma. Wszystkich pobili, wszystkich na łące pobili. To on biedny tak płakał, <clears throat> ten staruszek, <clears throat> parę dni i zaraz umarł.
Boże, to rzeka była czerwona od krwi. Bo tak tu, oni tu postawili ludzie, gdzie kto tako mówił, myślał, że jeszcze się skryje, tak uciekał i tak jego tam zaszczelili i tak w tej łące, w tej rzece stopili, ale rzeka była czerwona od krwi.
Wszystko znali, bo mówili tam po tych wsiach z boku, coś słyszeli, oni zbierali stamtąd też, chłopów pozbierali na te Palikrowy. O, a te Palikrowy, to jest polskie Palikrowy, tam trzeba ich wszystkich wybić i zaorać te Palikrowy. Nie lubili już Polaków. Ten Czerniawski, on był komendantem jakimś i do niego, jak złapali jakiegoś człowieka, kogo złapali, to mieli do niego przyprowadzić, on miał powiedzieć, jaką śmiercią umrzeć. Tam jakąś kobietę w Czernicach była brzemienna, to dwie jechało ich, oni Polacy. Kiedyś i dziewczęta jeździli końmi. To złapali, przyprowadzili do niego, to on mówił przywiązać do drzewa i do konia i rozerwać tą kobietę z tym dzieckiem. Tak zrobili.
Pan Bóg dał przekazanie dla wszystkich ludzi. Szczególnie to najważniejsze, miłość Boga i miłość bliźniego. Gdyby człowiek żył tą miłością Bożą i miłością bliźniego, nigdy by coś podobnego się nie wydarzyło. Właśnie brak miłości. Ludzie nieraz mówią i zastanawiają się, dlaczego tak się stało. Przecież żyliśmy razem, przecież chodziliśmy do kościoła, do cerkwi, żyliśmy między sobą w zgodzie, różne narodowości, Polacy i Ukraińcy. Wiemy wszyscy naukę Bożą, która właśnie jest dana nam, aby wychowywać nas w miłości. Bo kiedy jest miłość, wtedy rzeczywiście jest właśnie i przyszłość, wtedy ludzie są szczęśliwi. A właśnie to, co się stało tutaj, świadczy o tym, że gdzieś w którymś sercu zabrakło tej miłości i ludzie zaczęli między sobą właśnie przejawiać tą nienawiść, tą wrogość. Zaczęli robić różnice i przez to stała się taka straszna tragedia, która jeszcze do tej pory nie jest zapomniana, z której skutki są jeszcze do tej pory bardzo bolesne, która żyje w sercach ludzi i odzywa się tym bólem, odzywa się właśnie tymi łzami, które widzimy na oczach tych ludzi, którzy właśnie byli naocznymi świadkami tego strasznego wydarzenia.
Jesteśmy po to, ażeby donieść ludziom prawdę, ażeby powiedzieć ludziom rzeczywiście tak, jak to było. Ponieważ korzystamy z tej możliwości, że są jeszcze nieliczni świadkowie tej tragedii. Dlatego rozmawiamy z nimi, pytamy ich, jak to było, żeby powiedzmy na tym właśnie budować swoją prawdę, żeby ludziom opowiadać prawdę, bo wielu jest takich różnych manipulacji nawet. Różni ludzie myślą o tym, wypowiadają swoje zdanie, ale prawda musi być ujawniona. Niemożliwe jest iść dalej, niemożliwe jest właśnie budować przyszłość, jeżeli my nie wrócimy do tej historii, chociaż bardzo bolesnej i tragicznej, i nie powiemy sobie szczerze prawdy, jaka by ona bolesna nie była. Bo tylko wtedy, kiedy uznamy prawdę, kiedy powiemy sobie ją, wtedy możemy budować lepszą przyszłość.